dziewięćdziesięciotrzyletni mężczyzna znaleziony martwy w ogrodowej szopie. Przewód elektryczny owinięty wokół jego szyi. Sprawa zamknięta, prawda? Tyle, że tym mężczyzną był Rudolf Hess, zastępca Hitlera, drugi najpotężniejszy nazista na świecie i przez czterdzieści sześć lat był najbardziej strzeżonym więźniem na ziemi, nie z powodu tego, co zrobił, ale z powodu tego, co wiedział. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku tajne dokumenty w końcu wyszły na jaw, a to, co ujawniły, nie tylko przerobiło śmierć jednego człowieka. Ujawniły sieć arystokratycznej zdrady królewskich powiązań i skoordynowanego tuszowania, które rozciągało się od pałacu Buckingham do Berlina. Cztery narody go strzegły. Czterdziestu strażników obserwowało każdy jego ruch. Jednak w jakiś sposób wątły starzec, który ledwo mógł unieść ręce, zdołał się powiesić, a nikt tego nie zauważył. A może jednak oficjalna wersja mówi o samobójstwie? Ale dowody opowiadają zupełnie inną historię. A pod koniec tego filmu zrozumiecie, dlaczego rządy po obu stronach Atlantyku przez osiem dekad dbały o to, by ten człowiek nigdy nie przemówił. Zostańcie ze mną, bo prawda o ucieczce, uwięzieniu i śmierci Rudolfa Hessa przyprawi was o gęsią skórkę. Był rok czterdziesty pierwszy, był rok czterdziesty pierwszy, Europa płonęła. Miasta rozpadały się pod niemieckimi bombami. Miliony żołnierzy ginęły na polach bitew od Francji po granicę z Z S R R. Sam Londyn właśnie znosił trzy dni z rzędu najcięższe bombardowania całej wojny. Izba Gmin dosłownie płonęła od niemieckich bomb zapalających. A pośród tego całego chaosu jeden z najbardziej zaufanych ludzi Hitlera zrobił coś tak dziwacznego, że nawet jego najbliżsi sojusznicy myśleli, że oszalał. Rudolf Hess, zastępca Führera nazistowskich Niemiec, wsiadł do zmodyfikowanego myśliwca Messerschmitt B F sto dziesięć i samotnie poleciał na terytorium wroga. Żadnej eskorty, żadnego wsparcia, żadnego pozwolenia. Tylko jeden człowiek lecący tysiąc mil nad Morzem Północnym prosto w serce Wielkiej Brytanii podczas najkrwawszej wojny w historii ludzkości. Dokładnie w momencie, gdy Brytyjczycy rozpętali najkrwawszą wojnę w historii ludzkości, dokładnie w momencie, gdy brytyjska nienawiść do Niemiec osiągnęła szczyt. Teraz robi się ciekawie. To nie była impulsywna decyzja podjęta w chwili paniki. Hess planował to od miesięcy. Począwszy od końca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, przechodził tajne szkolenie lotnicze na ukrytych lotniskach z dala od wścibskich oczu. Nie tylko odświeżał stare umiejętności. Trenował specjalnie do tej jednej misji. Zmodyfikował samolot, dodając większe zbiorniki paliwa, aby mógł odbyć podróż bez zatrzymywania się.
Zainstalował specjalny radiokompas, aby pomóc mu nawigować przez zdradliwe Morze Północne. Studiował brytyjską geografię wybrzeża, zapamiętywał trasy nawigacyjne i ćwiczył całą trasę lotu w najdrobniejszych szczegółach. Każdego wieczoru pod pretekstem wojskowego nadzoru ćwiczył trasy powietrzne i udoskonalał nawigację wyłącznie za pomocą kompasu. Wiedział dokładnie, gdzie znajdują się brytyjskie stacje radarowe. Znał trasy patroli myśliwców R A F-u. Obliczył nawet dokładną godzinę zachodu słońca, aby upewnić się, że dotrze pod osłoną ciemności. To nie były działania szaleńca. To były plany kogoś, kto realizuje starannie zaplanowaną misję. dziesiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, tuż o zachodzie słońca, Hess wystartował z lotniska w Augsburgu. Leciał na północ nad Danią, a następnie skręcił na zachód nad morzem. Brytyjskie radary wykryły go niemal natychmiast, śledzili jego sygnał, wysłali Spitfire'y w celu przechwycenia. Baterie przeciwlotnicze nadały przez radio zgodę na otwarcie ognia. A potem wydarzyło się coś dziwnego. Zgody odmówiono. Przez prawie pięć godzin Hess bez przeszkód przelatywał przez brytyjską przestrzeń powietrzną. Bez kul, bez oporu, bez niczego. Niektórzy historycy sugerowali później, że przyznano mu korytarz powietrzny, co byłoby niemożliwe, gdyby ktoś po stronie brytyjskiej go nie oczekiwał. Kiedy skończyło mu się paliwo w pobliżu Szkocji, Hess wyskoczył ze spadochronem w nocne niebo i wylądował na farmie pod Glasgow. Przy uderzeniu uszkodził kostkę i leżał na polu, dopóki miejscowy farmer o nazwisku David McLean nie znalazł go kulejącego w ciemności. Teraz wyobraź sobie, że jesteś tym farmerem. Jest prawie północ. Słyszysz w oddali katastrofę samolotu, a potem z twojego pola wyłania się jakiś nieznajomy w kombinezonie lotniczym mówiący perfekcyjnym angielskim. Pierwsze słowa, które wyszły z ust Hessa, były przerażające. Powiedział, że jest kapitanem Alfredem Hornem i musi natychmiast spotkać się z księciem Hamilton. Nie z urzędnikiem państwowym, nie z dowódcą wojskowym, nie z nikim z gabinetu wojennego Churchilla. Z księciem brytyjskim arystokratą, którego nigdy nie spotkał osobiście. Dlaczego on? Dlaczego ze wszystkich ludzi w Wielkiej Brytanii Hess tak desperacko pragnął dotrzeć do tego jednego konkretnego człowieka? Związek prowadził do mentora Hessa, profesora Karla Haushofera, który poznał księcia podczas Igrzysk Olimpijskich w Berlinie w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Haushofer opisał Hamiltona jako sympatyka pokoju między Niemcami a Wielką Brytanią. I Hess nigdy o tym nie zapomniał. W ciągu kilku godzin brytyjskie władze zorientowały się, kogo dokładnie pojmały. Drugi najpotężniejszy nazista świata właśnie wpadł w ich ręce. Choć padł jeden strzał.
Ale zamiast świętować, wydarzyło się coś innego. Cisza. Żadnych konferencji prasowych, żadnych zdjęć, żadnych triumfalnych oświadczeń. Hess po prostu zniknął z oczu opinii publicznej, a kolejny ruch brytyjskiego rządu ujawnił, jak bardzo byli przerażeni. Kiedy Winston Churchill otrzymał wiadomość, że Rudolf Hess wylądował w Szkocji, świadkowie zeznali, że jego reakcja była lodowata. Żadnego świętowania, żadnego patriotycznego przemówienia, tylko natychmiastowy rozkaz. Absolutna tajemnica. Hessa po cichu przekazano lokalnej policji, która znalazła go w areszcie wojskowym. Stamtąd przewieziono go do zamku Buchanan, odosobnionej posiadłości z dala od wścibskich oczu. I w ciągu kilku godzin pojawił się ten sam człowiek, o którego prosił Hess. Książę Hamilton. To pierwsze spotkanie obu mężczyzn pozostaje jedną z najlepiej strzeżonych rozmów w historii. Hamilton później opisał je jako krótkie i bez konsekwencji. Jednak ta relacja nigdy nie usatysfakcjonowała historyków, którzy badali to wydarzenie, ponieważ to, co Hess podobno mu powiedział, byłoby politycznym dynamitem. Według wielu źródeł Hess twierdził, że niesie osobistą wiadomość od samego Hitlera. Propozycja była prosta. Wielka Brytania zachowałaby swoje imperium, Niemcy zdominowałyby kontynentalną Europę, a razem powstrzymaliby Związek Radziecki. Ale oto część, która wywołała panikę u Churchilla. Hess nie tylko przedstawił ofertę pokojową. Twierdził, że frakcje w brytyjskiej klasie rządzącej już poparły porozumienie. Ludzie, którzy mogliby przekonać Churchilla do zgody, gdyby odpowiednio do tego podejść. A jeśli to twierdzenie miało choć krztynę prawdy, oznaczało to, że członkowie brytyjskich elit komunikowali się z wrogiem jeszcze przed rozpoczęciem wojny. To nie było tak naciągane, jak się wydaje. Widzicie, w latach trzydziestych dwudziestego wieku w Wielkiej Brytanii istniała grupa zwana Appeasers. Byli to zamożni arystokraci, politycy, a nawet członkowie rodziny królewskiej, którzy wierzyli, że nazistowskie Niemcy nie są prawdziwym wrogiem. Dla nich większym zagrożeniem był komunizm. Stalinowski Związek Radziecki się rozrastał, a oni zdawali sobie sprawę, że jeśli Wielka Brytania sprzymierzy się z Hitlerem, powstrzymają falę komunizmu przed zalewem Europy. Niektórzy z tych ludzi otwarcie wyrażali sympatię dla faszyzmu. Inni uczestniczyli w przyjęciach i ekskluzywnych spotkaniach, gdzie niemieccy dyplomaci byli podejmowani szampanem i uprzejmie rozmawiali o przyszłości Europy. W pozłacanych salonach najbardziej prestiżowych brytyjskich posiadłości niektóre rodziny szlacheckie debatowały, jak wynegocjować pokój na warunkach Hitlera. Wierzyli, że nazizm, choć brzydki, był niezbędnym murem przed gorszym losem.
I Hitler o tym wiedział. Liczył na tę sympatię. A potem był książę Windsoru. Były król Edward ósmy, który abdykował w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, osobiście odwiedził Hitlera. Podróżował po nazistowskich Niemczech jako gość Hitlera. Fotografowano go, jak salutuje nazistowskim salutem na spotkaniach, a odtajnione akta M I pięć potwierdzają, że brytyjski wywiad uważał go za potencjalne zagrożenie dla bezpieczeństwa podczas wojny. Sam Churchill wysłał go na Bahamy, żeby trzymać go z dala od wszelkich możliwych kontaktów z Niemcami. Kiedy więc Hess wyskoczył ze spadochronem do Szkocji, twierdząc, że ma kontakty wśród brytyjskich elit, nie zmyślał. Miał nazwiska, miał dane i właśnie to czyniło go tak niebezpiecznym. Churchill miał wybór. Mógł postawić Hessa przed sądem i zaryzykować ujawnienie arystokratycznych sympatyków, którzy po cichu szeptali z wrogiem. Albo mógł zatuszować całą sprawę. Wybrał pogrzeb. Hessa przydzielono majorowi Frankowi Foleyowi, jednemu z najzdolniejszych śledczych M I sześć. Foley nie był zwykłym oficerem. Przed wojną przemycił tysiące Żydów z Niemiec, wykorzystując swoją pozycję oficera kontroli paszportowej. Znał nazistowską psychologię lepiej niż prawie ktokolwiek w brytyjskim wywiadzie. Przez ponad rok Foley przesłuchiwał Hessa, dokumentując każde zeznanie i porównując każde twierdzenie. Spotykał się z nim regularnie, wydobywając z niego informacje wywiadowcze kawałek po kawałku. Ale te raporty zostały utajnione. Żadne transkrypty nie zostały ujawnione opinii publicznej. Nie ogłoszono żadnych oficjalnych komunikatów. Jednocześnie Churchill zwołał swoich najbliższych doradców na serię niezarejestrowanych spotkań w Ditchley Park, daleko od Londynu. Nie było protokołów notatek, jedynie szepty o tym, co omawiano za zamkniętymi drzwiami. Zamiast przyznać się do ujawnionych przez Hessa informacji, brytyjski rząd stworzył zupełnie inną narrację. Wmówiono światu, że Hess jest niezrównoważony psychicznie, cierpi na urojenia i wleciał na terytorium wroga z bezsensowną misją napędzaną szaleństwem. Ale jeśli to prawda, dlaczego traktowano go jak gościa dyplomatycznego, a nie jak jeńca wojennego? Dlaczego jego akta były zamknięte przez ponad osiemdziesiąt lat? I dlaczego według dokumentów opublikowanych w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ktoś zaczął podawać mu leki, żeby wywołać u niego stan dezorientacji? Krótko po schwytaniu Hessa brytyjscy psychiatrzy zbadali go i postawili dogodną diagnozę. Brytyjscy psychiatrzy zbadali go i postawili dogodną diagnozę. Stwierdzili, że cierpi na urojenia paranoidalne, możliwą amnezję i skrajną hipochondrię. Innymi słowy, był szalony. Jego misja była bezsensowna i niczego, co powiedział, nie należy traktować poważnie. Moment postawienia tej diagnozy był niezwykle dogodny. Dał brytyjskiemu rządowi dokładnie to, czego potrzebował, możliwość odrzucenia wszystkich twierdzeń Hessa bez konieczności rozstrzygania, czy którekolwiek z nich były prawdą.
Ale tutaj sprawy zaczynają się komplikować. Pomimo uznania go za niezrównoważonego psychicznie Hessa nie wysłano do zakładu psychiatrycznego. Był przetrzymywany w areszcie wojskowym w szpitalu Mandev Court pod uzbrojoną strażą, a M I sześć kontynuowało przesłuchania w celu uzyskania informacji. Nie w celu leczenia, nie dla jego dobrego samopoczucia, lecz w celu zdobycia informacji. Jeśli naprawdę był szalony, dlaczego wciąż wyciągali od niego informacje? Wczesne listy, które Hess pisał z niewoli, były precyzyjne i szczegółowe, pełne politycznych spostrzeżeń i spójnych argumentów. Ale z czasem coś się zmieniło. Jego pismo stało się chaotyczne. Zaczął twierdzić, że niewidzialni agenci próbują go otruć. Donosił o spiskach i halucynacjach. A oto zwrot akcji. Odtajnione dokumenty z dwa tysiące dwudziestego piątego roku ujawniły, że Hess często przyjmował zastrzyki podczas pobytu w brytyjskim areszcie. Treść nigdy nie została oficjalnie ujawniona, ale jeden z wyciekłych raportów wspominał o eksperymentalnych środkach uspokajających podawanych w ramach wyjątków wojennych. Czy Hess tracił rozum naturalnie, czy ktoś mu w tym pomagał? Jego paranoiczne twierdzenia o otruciu nagle wydają się o wiele mniej paranoiczne, jeśli ktoś faktycznie podawał mu narkotyki. Poza ingerencją chemiczną stosowano taktyki psychologiczne, aby go całkowicie odizolować. Strażnicy otrzymali polecenie ograniczenia rozmów. Jego dostęp do wiadomości był ograniczony. Korespondencja była surowo cenzurowana. Każdy odwiedzający był skrupulatnie sprawdzany. Całe jego otoczenie zostało zaprojektowane tak, aby stłumić jego pamięć i uniemożliwić wpływy z zewnątrz. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku Hess próbował popełnić samobójstwo, przeskakując przez poręcz schodów. Przeżył, ale poważnie złamał nogę. Próbował ponownie w następnym roku. Niektórzy historycy uważają, że były to oznaki prawdziwego załamania psychicznego, ale inni twierdzą, że Hess po prostu uświadomił sobie prawdę. Został wykorzystany, uwięziony i uciszony i nie było wyjścia. W połowie lat czterdziestych Hess stał się cieniem samego siebie. Fizycznie obecny, ale psychicznie rozbity. Idealna przykrywka. Człowiek zbyt niespójny, by mu uwierzyć, zbyt złamany, by ujawnić sekrety, które nosił. A kiedy wojna się skończyła, wysłano go do miejsca, gdzie miał spędzić następne cztery dekady w całkowitej izolacji. Więzienie Spandau w Berlinie Zachodnim zostało zbudowane dla sześciuset więźniów. Do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku przetrzymywano w nim dokładnie jednego Rudolfa Hessa. Pomyśl o tym przez chwilę. Ogromna dziewiętnastowieczna forteca, setki pustych cel, korytarze zaprojektowane dla tłumów i jeden starszy mężczyzna przeciskający się przez ciszę.
Przez ponad czterdzieści lat mieszkał sam w tej ogromnej fortecy, pilnowany przez całą dobę przez czterdzieści strażników pracujących na zmianę. Cztery państwa na zmianę nadzorowały jego uwięzienie. Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Francja i Związek Radziecki. Każdy kraj miał miesiąc kontroli przed zmianą na kolejny. Roczny koszt utrzymania jednego starszego mężczyzny w zamknięciu był oszałamiający. Miliony dolarów wydano na utrzymanie więzienia zaprojektowanego dla setek, a wszystko to dla jednego więźnia, który nie stanowił fizycznego zagrożenia dla nikogo. Spędzał dni na ogrodnictwie na dziedzińcu więzienia, czytaniu książek i pisaniu listów do rodziny listów, które były surowo cenzurowane, zanim jeszcze opuściły budynek. Dlaczego więc nie został zwolniony? Inni nazistowscy zbrodniarze wojenni odsiedzieli swoje wyroki i wyszli na wolność. Albert Speer dostał dwadzieścia lat i odszedł. Ale Hess, który poleciał do Wielkiej Brytanii w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, zanim jeszcze zaplanowano większość najgorszych okrucieństw Holokaustu, nigdy nie został zwolniony. Jego oficjalną zbrodnią był spisek i zbrodnie przeciwko pokojowi. A jednak odsiedział dłużej niż prawie ktokolwiek inny. Trzy z czterech mocarstw alianckich ostatecznie opowiadały się za jego uwolnieniem, ale Sowieci konsekwentnie odmawiali. Ich oficjalnym powodem było to, że sprawiedliwości musi stać się zadość. Nieoficjalnie jednak Spandau dał Rosji coś cennego – legalny przyczółek w Berlinie Zachodnim podczas zimnej wojny. I jest jeszcze inna teoria. Sowieci również mieli wątpliwości co do wiedzy Hessa i nie byli jedyni. Z biegiem dekad zaczęły krążyć dziwne plotki. Niektórzy strażnicy pracujący w Spandau zauważyli nieścisłości w wyglądzie Hessa na przestrzeni lat. W dokumentacji medycznej występowały sprzeczności dotyczące jego wzrostu wagi i wcześniejszych obrażeń. Oto najdziwniejsza część. Hess podobno miał bliznę po ranie klatki piersiowej z czasów pierwszej wojny światowej, widoczny ślad po odłamki, które powinny być oczywiste dla każdego lekarza, który go badał. Ale brytyjscy lekarze, którzy badali go w latach czterdziestych, w ogóle o tym nie wspomnieli. Czy człowiek za kratami był prawdziwym Rudolfem Hessem? A może oryginałowi coś się stało, gdy na jego miejscu umieszczono sobowtóra, aby podtrzymać iluzję? Brzmi to jak fikcja spiskowa, ale w dwa tysiące dwudziestym piątym roku pośmiertne wspomnienia emerytowanego brytyjskiego oficera wywiadu ujawniły, że poważne wątpliwości co do tożsamości Hessa pojawiły się wewnątrz M I sześć już w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Sowieci najwyraźniej wyrazili podobne obawy co do tego, czy więzień był prawdziwym zastępcą Führera, czy jedynie wygodnym dublerem. Niezależnie od tego, czy teoria o sobowtórze jest prawdziwa, jeden fakt jest niezaprzeczalny. W latach osiemdziesiątych przetrzymywanie Hessa w więzieniu nie służyło żadnemu celowi prawnemu ani moralnemu.
W latach osiemdziesiątych narastała presja na jego uwolnienie. Obrońcy praw człowieka argumentowali, że przetrzymywanie dziewięćdziesięcioletniego mężczyzny w odosobnieniu było barbarzyństwem. Jego syn Wolf niestrudzenie walczył o jego wolność. Nawet niektórzy byli strażnicy publicznie domagali się jego uwolnienia. Ale pewne osoby nie chciały uwolnienia Hessa. Chciały go uciszyć. Na kilka dni przed śmiercią Wolf odwiedził swojego ojca w Spandau. Według Wolfa jego ojciec wydawał się słaby, ale przytomny psychicznie. A potem Hess powiedział coś, co miało prześladować jego syna na zawsze. Powiedział mu, że go zabiją. Trzy dni później Rudolf Hess nie żył. siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku strażnicy w więzieniu w Spandau znaleźli Rudolfa Hessa w małej szopie ogrodowej. Wokół jego szyi owinięty był przewód elektryczny. Leżał oparty o ścianę nieprzytomny. Oficjalny werdykt zapadł szybko. Samobójstwo, sprawa zamknięta. Tyle, że nic w tej śmierci nie miało sensu. Hess miał dziewięćdziesiąt trzy lata. Cierpiał na artretyzm, był niemal ślepy i tak osłabiony, że ledwo mógł unieść ręce ponad barki. Jego dłonie nieustannie się trzęsły. Rano potrzebował pomocy przy ubieraniu się. Mimo to udało mu się zapętlić przewód elektryczny na zasuwce okna, która była poza jego zasięgiem, zawiązać go sobie wokół szyi i powiesić się bez niczyjej uwagi w więzieniu z czterdziestoma strażnikami pod całodobowym nadzorem, gdzie ktoś zawsze powinien być obecny. Dowody fizyczne rodziły jeszcze więcej pytań. Na jego nadgarstkach i tułowiu znaleziono siniaki, ślady świadczące o uwięzieniu lub szamotaninie. Wzór ten nie odpowiadał temu, czego można by oczekiwać po powieszeniu się z własnej woli. Drzwi szopy były zamknięte od zewnątrz, co absolutnie nie miało sensu, skoro Hess był sam w chwili śmierci. Strażnicy donieśli o nieznajomych osobach w pobliżu szopy ogrodowej na krótko przed odkryciem ciała. Przedmioty szybko usunięto z miejsca zdarzenia. Personel medyczny przybył w ciągu kilku minut, przeprowadzając to, co niektórzy świadkowie później określili jako sprzątanie, a nie śledztwo. Jego syn Wolf odmówił zaakceptowania oficjalnego werdyktu. Zażądał niezależnej autopsji, która została przeprowadzona na Uniwersytecie Monachijskim. Wyniki przeczyły brytyjskiemu raportowi. Patolog znalazł dowody sugerujące uduszenie, a nie samopowieszenie. Ale do tego czasu kluczowe dowody tajemniczo zniknęły. Na tym historia się skończyła na dekady. Szepty i podejrzenia, ale brak dowodów. Aż nadszedł rok dwa tysiące dwudziesty piąty.
Anonimowe źródło przesłało zbiór tajnych dokumentów do archiwum historyka wojskowości, wykorzystując zaawansowane szyfrowanie. Weryfikacja ich autentyczności poprzez analizę lingwistyczną i śledzenie metadanych zajęła tygodnie, ale dokumenty były prawdziwe. Były oznaczone jako czarny ogród, tylko dla oczu, a to, co zawierały, wstrząsnęło społecznością historyczną. Akta w końcu potwierdziły to, co badacze podejrzewali od dziesięcioleci. Dokumenty ujawniły, że lot Hessa do Szkocji wcale nie był samowolną misją. Przewoził wiadomości w imieniu tajnych pośredników. Brytyjscy arystokraci spotkali się z nazistowskimi dyplomatami w neutralnej Portugalii przed wojną. Omawiali warunki pokoju. Wielka Brytania zachowa swoje imperium. Niemcy otrzymają wolną rękę w Europie kontynentalnej. Zaoferowali ułatwienie kontaktów, które mogłyby całkowicie ominąć Churchilla i wybrany rząd. A Hess znał to wszystko. Nazwiska, daty, miejsca spotkań, całą siatkę. Akta zawierały korespondencję między członkami brytyjskich elit a niemieckimi urzędnikami. Zawierały zaszyfrowane instrukcje i protokoły ze spotkań. Niektóre nazwiska zostały zredagowane, ale wystarczająco dużo przedostało się do nich, by ujawnić powiązania sięgające parlamentu, wywiadu wojskowego, a nawet kręgów bliskich monarchii. Być może najbardziej obciążająca była notatka M I sześć z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, zaledwie kilka miesięcy przed śmiercią Hessa. Stwierdzano w niej, że należy bezwzględnie powstrzymać działania i że na tym etapie nie można dopuścić do ujawnienia informacji. Uwolnienie Hessa uznano za potencjalne zagrożenie dla stabilności politycznej. A potem, jak na ironię, zmarł. Zbieg okoliczności nie był przypadkowy. Przez czterdzieści sześć lat Rudolf Hess był utrzymywany przy życiu, ale uciszany. Jego wiedza była zbyt niebezpieczna, by ją ujawnić, ale egzekucja wywołałaby zbyt wiele pytań, więc trzymano go w zamknięciu, czekając. A kiedy presja, by go uwolnić, stała się zbyt duża, ktoś dopilnował, by nigdy nie przemówił. Rudolf Hess był wieloma rzeczami. Lojalnym nazistą, wyznawcą potwornej ideologii. Człowiekiem współwinnym polityki, która zniszczyła miliony istnień. Pomógł ukształtować prawa rasowe wymierzone w Żydów w całych Niemczech. Był prawdziwym wyznawcą, który stał u boku Hitlera w najciemniejszym rozdziale historii ludzkości. Ale był też kimś innym, świadkiem, nosicielem tajemnic, które wpływowi ludzie po obu stronach wojny chcieli pogrzebać na zawsze. Jego ucieczka nie była szaleństwem. To była misja. Jego uwięzienie nie było zwykłą karą. To było odizolowanie. A jego śmierć nie była samobójstwem. To było uciszanie. Dokumenty z dwa tysiące dwudziestego piątego roku nie ujawniły tylko tego, co przydarzyło się jednemu człowiekowi.
Ujawniły, że historia, którą myśleliśmy, że znamy, została starannie zredagowana, że arystokraci szeptali z wrogiem, że rządy po obu stronach koordynowały trwające osiem dekad tuszowanie, a wiedza jednego człowieka była uważana za bardziej niebezpieczną niż zbrodnie, które faktycznie popełnił. Rudolf Hess siedział w tym więzieniu przez czterdzieści sześć lat, nie dlatego, że wymagała tego sprawiedliwość, ale dlatego, że jego milczenie było wymagane. A kiedy w końcu wydawał się bliski wolności, bliski możliwości powiedzenia tego, co wiedział, to milczenie stało się trwałe. Cztery narody go strzegły, czterdziestu strażników go pilnowało. A jednak jakimś sposobem zmarł samotnie w ogrodowej altanie bez świadków. Wyciągnijcie z tego, co chcecie. Jak myślicie, co naprawdę wydarzyło się w tej ogrodowej altanie? Czy to było samobójstwo? A może Rudolf Hess padł ofiarą czegoś o wiele bardziej złowrogiego? Podzielcie się swoimi teoriami w komentarzach. A jeśli ta historia wywołała u was dreszcze, podzielcie się nią z kimś, kto wciąż ufa podręcznikom historii. Ponieważ niektóre sekrety nie pozostają pogrzebane na zawsze, a prawda bywa dziwniejsza, niż moglibyśmy sobie wyobrazić.